Dobra, dowcip. Na wstępie tylko powiem, że ta gra to S K I L L i jeśli macie ochotę pograć sobie w strzelankę, to link będzie pod, pod tym filmem. A, <laughs> a dowcip leci tak, że są dwie osoby, czy dwie osoby, znaczy dwie, dwa zwierzątka, królik i miś. No i królik miał taki biznes do misia, że, że go potrzebował. No i misiu, y, królik mówi do misia, że misiu, mam do ciebie pewną sprawę. Miś się pyta, no dobra, o co chodzi? Mówi królik, że no stary, kupiłem sobie ostatnio fortepian, ale mieszkam na dziesiątym piętrze, no i no i ktoś mi musi pomóc go, pomóż, pom, pomóc go wnieść, bo, bo sam nie dam rady. On mówi, no dobra stary, da, da radę, mogę ci pomóc, ale za to, że ci pomogę, musisz mi na każdym, na każdym jednym piętrze, jak będziemy wnosić ten, ten, ten fortepian, opowiedzieć taki dowcip, że się zesram. On mówi, no dobra stary, dobra, dobra, nie ma sprawy, zróbmy tak. No i jak tak, jak, um, jak powiedzieli, tak zrobili. Idą do tej klatki, biorą fortepian na plecy i zasuwają. Wychodzą, wychodzą, wychodzą. Są na pierwszym piętrze. Na chwilę sobie stają. No i królik temu opowiada dowcip taki zajebisty, że, że się oczywiście misiu posrał ze śmiechu. No i i mówią, no dobra, no to idziemy dalej. No to wchodzę na drugie piętro i znowu królik opowiada dowcip, znowu się posrał misiu ze śmiechu. No i oczywiście się sytuacja powtarza do, do dziesiątego piętra. Nie będę przedłużał tego dowcipu jak, a, jak wszystkie. No i są już na tym dziesiątym piętrze i misiu mówi, dobra stary, skoro to już jest dziesiąte piętro, no to musisz mi powiedzieć taki, taki to najlepszy dowcip, jaki znasz, stary. <laughs> On mówi, stary, jak ci opowiem ten żart, to nie tylko się zesrasz, ale i się, ale i się zażygasz. On mówi, no dobra, dobra, stary, dawaj ten, dawaj ten dowcip. No i królik mówi, jesteśmy w swojej klatce. Tyle.